Zadanie trzydzieste drugie z matury dwa tysiące czternaście za cztery punkty. Pole powierzchni całkowitej prostopadłościanu jest równe sto dziewięćdziesiąt osiem. Stosunki długości krawędzi prostopadłościanu wychodzących z tego samego wierzchołka prostopadłościanu to jeden do dwóch do trzech. Oblicz długość przekątnej tego prostopadłościanu. Wykonajmy na początku rysunek do naszego zadania. Mamy prostopadłościan. Zaznaczmy przekątną, którą musimy obliczyć. Napiszmy również bardzo ważną daną. Pole całkowite jest równe sto dziewięćdziesiąt osiem. I musimy jeszcze w jakiś sposób na rysunku zaznaczyć nasz stosunek, a tak naprawdę wymiary naszego prostopadłościanu. Tutaj mamy jeden do dwóch do trzech. Możemy średnią krawędź oznaczyć przez dwa x, najkrótszą przez x, a ta najdłuższa trzy x. I zauważ, otrzymamy stosunek jeden do dwóch do trzech. Teraz narysuję siatkę naszego prostopadłościanu i zaznaczę te wymiary. Tutaj mam x, tutaj dwa x, tu x, a tu znowu dwa x. Pionowa krawędź, czyli wysokość bryły, trzy x. Chcę rozpisać przy pomocy x-ów pole całkowite. Wezmę po prostu całe pole boczne. Tutaj pozioma krawędź tego <laughs> różnokolorowego <laughs> prostokąta czerwono-niebiesko, czerwono-niebieskiego ma długość sześć x. Widzisz? Tutaj mamy sześć x, tutaj mamy trzy x, czyli już możemy rozpisać pole całkowite, mnożąc sześć x razy trzy x. Jest to pole boczne. Oto pole. Ok, musimy jeszcze dodać dwa takie prostokąty. Jeden taki prostokąt ma jakie wymiary? Tutaj dwa x, a tutaj x. Więc mnożymy x razy dwa x, to jest jeden prostokąt, i mnożymy razy dwa, ponieważ mamy dwie sztuki zielonych prostokątów. Wymnażamy pierwszy iloczyn, teraz drugi iloczyn, dwa razy dwa to cztery, x kwadrat. Dodajemy dwadzieścia dwa x kwadrat. I zauważ, masz obliczone pole całkowite. A tutaj masz pole całkowite w postaci liczby, a tutaj w postaci wyrażenia algebraicznego. Możemy te dwie postacie do siebie przyrównać. dwadzieścia dwa x kwadrat równa się sto dziewięćdziesiąt osiem.
Aby obliczyć x, dzielimy równanie stronami na dwadzieścia dwa i otrzymujemy, że x kwadrat równa się dziewięć. Po spierwiastkowaniu otrzymujemy, że x jest trójką. No i teraz przechodzimy do rysunku. X jest równy trzy. Tutaj trzy razy trzy to dziewięć. dwa razy trzy to sześć. I teraz zastanówmy się, w jaki sposób obliczyć długość przekątnej naszego prostopadłościanu, czyli ten odcinek. Zauważ, mamy już wszystkie trzy wymiary. Aby obliczyć przekątną, warto obliczyć ją z Pitagorasa. Gdybyśmy mieli linię przerywaną, a mamy ją, to jest dziewięć, i przekątną podstawy. No właśnie, obliczmy najpierw przekątną podstawy, czyli naszego y. Tutaj mamy naszą podstawę, a przekątną oznaczamy przez y. Wymiary przekątnej trzy i sześć. Z Pitagorasa liczymy. trzy kwadrat plus sześć kwadrat równa się y do kwadratu. trzy kwadrat to dziewięć, sześć kwadrat to trzydzieści sześć, y kwadrat przepisujemy. Liczbę dodajemy czterdzieści pięć, y kwadrat przepisujemy. Kwadrat zamieniamy na pierwiastek z czterdziestu pięciu, czyli y równa się pierwiastek z czterdziestu pięciu. Możemy już tę oto liczbę nanieść na rysunek. Przekątna to pierwiastek z czterdziestu pięciu. I zauważ, tu jest dziewięć. Tu masz obliczoną przekątną podstawy, pierwiastek z czterdziestu pięciu. Możemy teraz wyznaczyć przekątną D z tego niebieskiego trójkąta. A więc liczymy ponownie z Pitagorasa. dziewięć kwadrat, jedna przyprostokątna, plus pierwiastek z czterdziestu pięciu, to jest druga przyprostokątna, równa się d kwadrat, czyli przeciwprostokątna. dziewięć do kwadratu to osiemdziesiąt jeden. Tutaj kwadrat i pierwiastek się wyredukuje, otrzymujemy plus czterdzieści pięć i d kwadrat przepisujemy. Liczby dodajemy. sto dwadzieścia sześć jest równe d kwadrat i kwadrat zamieniamy na pierwiastek, czyli d równa się pierwiastek ze stu dwudziestu sześciu. Warto sprawdzić, czy nic nie można wyłączyć przed znak pierwiastka. Robimy to przy pomocy tak zwanej kreski, czyli rozkładamy naszą liczbę na iloczyn liczb pierwszych. Tutaj będą stały liczby pierwsze, czyli takie, które mają tylko dwa dzielniki, jeden i samą siebie.
Zaczynamy od najmniejszych. sto dwadzieścia sześć dzielimy na dwa, to sześćdziesiąt trzy. sześćdziesiąt trzy nie dzieli się na dwa, ale dzieli się na trzy. Podzielić na trzy to dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden dzieli się na trzy to siedem. siedem na siedem to jeden. I zauważamy, że liczbę sto dwadzieścia sześć można zapisać w postaci takiego iloczynu, czyli to są te liczby za kreską. trzy razy trzy to jest dziewiątka, a pierwiastek z dziewięciu to trzy. No i właśnie tę trójkę można wyrzucić przed znak pierwiastka. A dwa razy siedem zostawiamy pod pierwiastkiem. Po wymnożeniu nasza przekątna to trzy pierwiastek z czternastu. Dajemy odpowiedź. Przekątna graniastosłupa ma długość trzy pierwiastki z czternastu.